Viva ghetto de la rap, viva ghetto de la rap. Właśnie tak, właśnie tak, kurwa pi, kurwa fa.
Purchase your tracks today.
Pozdro junior, sprawdzaj zwroteczkę. Jak coś, to się tu wpierdalaj z buta. Tak jak w policję, kurwa. Viva ghetto de la rap, a nie pierdolone grajki. W saszecie noszę kasteta, na nogach spięte Nike. Przekaz wali tak jak hajki, daje ci do myślenia. Nie dam sobie dmuchać w kaszę, no i co, jak wrażenia? Nie splamię swego imienia i tak samo moi kliki. Na robocie zawsze cisza, na robocie bez paniki. Oni rozstawiają wnyki, ale w betonowym lesie W W A. Wola Praga, Wawerani, między lesie. Getto, getto de la rap, tu gdzie maczety za słowo, gdzie prokurator uczesze jebać kurwy oporowo. Tu nastawieni bojowo i nie czekamy na cuda. W razie zjazdu na bazę gada, za mnie papuga. Co z głowy w głowie zostanie nawet jak odsiadka długa. Póki co banita team w ciepłych krajach palę szluga. Getto, getto de la rap, tu gdzie życia się nie boję. Handel przemiał prostytucja, lichwy, wyroki, rozboje. Getto, getto de la rap, zero dwa dwa kierunkowy. Nie wyświetla się I D, bo każdy anonimowy. Jak robisz tutaj kwit, to wspólnikom do połowy. Tutaj